Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę poruszyć jakże ważny dla Was temat. Jak wyspać się w nocy i wstać wypoczętym rano. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! W dzisiejszym filmie przygotowałem dla Was piętnaście niesamowicie praktycznych, prostych i skutecznych porad właśnie jak wyspać się w nocy. Jak sprawić, żebyś był wypoczęty czy wypoczęta, żeby łatwo Ci się zasypiało. Więc jedziemy po kolei, szybciutko. Punkt pierwszy to jest to, żebyś zadbał o wygodny materac, pościel i poduszkę. Te trzy rzeczy są podstawą. Ja mimo tego, że jestem nawet tutaj na kampingu, to już mam ogarnięty tutaj porządny materac, porządną poduszeczkę <laughs> i pościeli nie mam, no bo już bez przesady, ale zadbałem o to właśnie, żeby mi się dobrze w nocy spało, żebym jutro miał dużo energii, żebym mógł dla Was kolejne filmy tutaj nagrać na, na pięknej, bezludnej wyspie, więc dlatego Ty również pamiętaj o tym. Popatrz się, spędzasz każdego dnia przynajmniej te siedem osiem godzin, mam nadzieję, nie? Właśnie w łóżku. Więc to jest jedna trzecia twojego życia. I teraz popatrz, ile w życiu wydajesz na samochód, ile wydajesz na telewizor, ile wydajesz na wszystkie telefony po kolei, ile wydajesz na inne jakieś gadżety, bzdety, pierdółki i tak dalej, <laughs> w porównaniu do właśnie tych ośmiu najważniejszych godzin, albo jednych z najważniejszych godzin właśnie twojego dnia, nie? W nocy się regenerujesz, masz być wypoczęty, więc nie oszczędzaj na tym. Nawet jeśli materac ma kosztować kilka tysięcy, nazbieraj na niego i kup sobie porządny materac. Punkt drugi to jest to, żebyś zadbał o brak stresu w twoim życiu. Stres wyniszcza. Stres, czyli przejmowanie się wszystkim, to jest uruchamianie mechanizmów w twoim ciele, które powstały po to, żeby cię chronić. Żeby chronić cię przed różnymi niebezpieczeństwami, żeby chronić twoje życie. Ale dzisiaj, w dzisiejszym świecie, pomimo tego, że już nam w życiu tak naprawdę nie, nie zagraża wiele rzeczy, to ludzie cały czas się wszystkim stresują, cały czas się spinają. Cały czas właśnie pod wpływem mediów, pod wpływem wiadomości różnych negatywnych, którymi się pakują po prostu swój umysł każdego dnia. E, no, cały czas uruchamiają ten mechanizm właśnie stresu, kiedy wydziela się kortyzol, kiedy podnosi się adrenalina, kiedy cały czas jesteś gotowy do walki. Ale kurczę, życie nie na tym polega, nie trzeba walczyć. Wystarczy po prostu skupić na tym, co dobre, zacząć dostrzegać te lepsze sprawy. Nagrywam zresztą dla Was tutaj mnóstwo filmów na ten temat, więc sobie koniecznie to zobacz. Punkt trzeci to jest to, żebyś nie spał w dzień. Jeśli ty wysypiasz się w dzień, to automatycznie przyzwyczajasz swój organizm do tego, żeby wieczorem on już no, nie potrzebował tego snu, żeby tego nie wymagał. Rozregulowujesz swój zegar biologiczny, który powinien również być no, synchronizowany przez słońce i przez noc. Więc zadbaj o to właśnie, zadbaj o to, <laughs> żeby nie spać w dzień, no chyba że już jesteś bardzo zmęczony, czy robisz sobie jakąś tam piętnaście minut drzemkę, ale no nie rozwalaj sobie tego snu po prostu na nie wiadomo ile części. Kolejna rzecz, punkt czwarty, to jest to, żebyś zapewnił sobie więcej światła w dzień. Więcej światła w dzień, czyli właśnie, żeby twój organizm, który jest sterowany naturalnie przez słońce, pod wpływem światła słonecznego, bądź również, o tym też będę mówić, telefonów, komputerów, ekranów różnych, wydziela się właśnie, a raczej hamuje się wydzielanie melatoniny, która odpowiada za spanie.
I teraz jeśli ty będziesz sobie to hamować w dzień, to w nocy ona będzie spokojnie mogła funkcjonować. Punkt piąty. To jest to, żebyś uprawiał sport, ale nie na noc znowu. Podczas sportu też organizm no, podejmuje pewien wysiłek, nakręca się na wyższe obroty i na przykład jeśli ty chcesz iść spać o dwudziestej pierwszej, a skończysz trening o dwudziestej trzydzieści, to może być ci ciężko, żeby się spokojnie właśnie wychillować po tym treningu. Punkt szósty to jest to, żebyś nie pił kawy późno. Ja jestem akurat na przykład bardzo wrażliwy na kofeinę, czyli jak ja piję kawę rano, to na treningu czuję się, jakby mi ktoś normalnie posypał ze dwie kreski. <laughs> Natomiast jakbym wypił kawę już o godzinie trzynastej, czternastej, to wiem, żebym nie zasnął. Niektórzy wiem, że pijają sześć, siedem, osiem kaw. Więc jeśli jesteś uzależniony od kofeiny, popracuj nad tym uzależnieniem. Nawet jak piłeś właśnie po wiele kaw dziennie i nagle chcesz to ograniczyć mocno, możesz mieć normalnie symptomy odstawienia, bo twój organizm jest od tego fizycznie uzależniony. Kolejny punkt siódmy to jest twoje odżywianie. Nie jedz na noc. Podczas trawienia, zwłaszcza jak zjesz jakąś pizzę, kiełbachę, hot dogi, hamburgery, ciężkie rzeczy, ciężkostrawne, to nawet one przez kilka godzin leżą w twoim żołądku. Cała krew odpływa do żołądku, cała energia organizmu jest skierowana do tego, żeby właśnie strawić ten pokarm. Więc jak wtedy masz wypoczywać? Zauważysz na pewno często, że po... zrób sobie taki eksperyment, <laughs> zjedz coś mega ciężkiego na noc i prawdopodobnie w nocy będziesz mieć horrory. To też się tak <laughs> przejawia. Nie wiem, jak to występuje, może dlatego właśnie, że organizm jest obciążony, później wy, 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 wywala ci tego typu różne tam scenariusze podczas snu, natomiast no wręcz, wręcz pojawiają się horrory, więc nie jedz na noc, będziesz dużo lepiej, dużo bardziej wypoczęty. Kolejna rzecz, punkt ósmy, to jest, żeby czytać wieczorem i rano. Bardzo fajna rzecz właśnie, żeby rano, zaraz po obudzeniu, jeśli chcesz się chce uczyć czegoś, jakiegoś języka, to masz świeży umysł, który łatwo te rzeczy przyswaja. Tak samo wieczorem, kiedy już jesteś zmęczony, właśnie czytanie potrafi znakomicie działać jak kołysanka, uśpi cię do snu, a również to, co przeczytasz, być może wpadnie ci lepiej do głowy. Próbuj, przetestuj to sam na sobie. I tutaj od razu, zanim przejdziemy do kolejnego, bardzo ważnego punktu, to chcę cię gorąco zaprosić na darmowe szkolenie, całkowicie darmowe szkolenie, które poprowadzę dla was już w najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej. Będzie to szkolenie na temat tego, jak pozbyć się wszelkiego rodzaju blokad i ograniczeń z twojej głowy. Więc jeśli chcesz raz na zawsze dowiedzieć się, co dotychczas blokowało cię właśnie przed spełnieniem twoich marzeń, przed osiągnięciem twoich celów, chcesz te rzeczy usunąć ze swojego łba raz na zawsze i również zastąpić je czymś dobrym, czymś, co będzie ci w życiu pomagać, to szkolenie jest właśnie dla ciebie. Szkolenie jest całkowicie bezpłatne, poprowadzę je dla was na żywo o godzinie dziesiątej w tą niedzielę, więc koniecznie zatrzymaj ten film. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz linka do zapisu. Od razu zapisz się na to szkolenie. No i zobaczymy się wtedy na żywo w niedzielę o dziesiątej, gdzie zobaczysz, jaką energię niesamowitą dla was przygotowałem i jak cenną wiedzę, która zmieni twoje życie. A my jedziemy z następnym bardzo ważnym punktem. Punkt dziewiąty to jest brak ekranów. <laughs> Zapewnij sobie wieczorem brak jakichkolwiek ekranów. Tak jak powiedziałem, ekran każdy, czy to telefon, tablet, komputer, telewizor, wydziela światło, które jest w swoich falach podobne do tego światła, czyli do światła słonecznego. I teraz które nam tu grzeje dzisiaj pięknie, chyba ze czterdzieści stopni jest, jak nagrywam ten film, ale widzicie, jak to dla was, muszę się ciężko poświęcać tutaj w takich siermiężnych warunkach te filmy nagrywać, <laughs> ale już na serio. To właśnie te różne ekrany, telefon, tablet, komputer, telewizor nie będą pozwalać ci zasnąć, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, to światło będzie ci blokować wydzielanie melatoniny. Na pewno już nieraz zdarzyło ci się, że wstajesz w nocy o drugiej, na przykład do toalety, czy chciałeś się napić wody i wziąłeś tylko telefon zobaczyć, która godzina, a później, żeby sprawdzić maila, a później co tam na fejsiku i <laughs> nagle trzy godziny zeszły jak nic. I później jest bardzo ciężko zasnąć. Jak w środku nocy, zwłaszcza sobie właśnie zaczniesz się promieniować tym światłem, to <laughs> no, będzie to ciężkie. Kolejna rzecz, punkt dziesiąty, to jest to, żebyś sprzątał i wywietrzył swoją sypialnię. Zadbaj o to, żeby był dobry tlen. Tlen to jest podstawa przecież funkcjonowania każdego człowieka. Można przeżyć bez wody trochę, można bez jedzenia przeżyć nawet kilkadziesiąt dni. Mój znajomy czterdzieści dni nic nie jadł, <laughs> a natomiast bez tlenu, no <laughs> parę minut to już jest maks. Więc zadbaj sobie o ten dobry tlen, wywietrz tą sypialnię, zadbaj, żeby tam była dobra cyrkulacja powietrza, żebyś właśnie miał cały czas, żebyś był dotleniony. Kolejna rzecz, punkt jedenasty, to jest to, żebyś wytworzył sobie swoją rutynę. My mamy w sobie to, zresztą każde zwierzę ma nawet, rośliny nawet to mają, zegar biologiczny, czyli dostosowują się po prostu do tego właśnie, w jaki sposób ty funkcjonujesz. I teraz jeśli ty ciągle, no nie wiem, pracujesz na zmiany, to już jest w ogóle tragedia, bo raz śpisz w nocy, raz śpisz w dzień. Natomiast jeśli ty ciągle właśnie chodzisz spać o innej godzinie, ciągle chcesz wstać o innej godzinie, to sobie sam utrudniasz po prostu życie, więc zadbaj o to, żeby właśnie jak najbardziej regularnie sypiać. Dla mnie na przykład ideałem to jest godzina dziewiąta, wieczorem idę spać, piąta rano wstaję. Świetny czas, idealnie synchronizowany właśnie ze słońcem, czuję się wspaniale, jak widzisz, mam kupę energii. Kolejna rzecz, punkt dwunasty, to jest to, żebyś zapisał sobie plan działania na następny dzień. Nie rano się zastanawiał, co zrobić, tylko wieczorem jeszcze dnia poprzedniego. Dlaczego? Ponieważ będziesz w stanie wyrzucić ze swojej głowy wszystkie pomysły, które często na pewno siedzą ci w głowie, wieczorem próbujesz zasnąć, a twój mózg akurat no, ma teraz festę pomysłów, tego co trzeba zrobić, robi sobie największą imprezę życia, jeśli chodzi o burzę mózgów. Natomiast zadbaj o to właśnie, żeby te pomysły wywalić po prostu ze swojej głowy e, jeszcze dzień wcześniej, wieczorem, wyrzucić wszystko na kartkę papieru, zaplanować następny dzień. Nie tylko będziesz mieć efektywniejszy czas, ale również właśnie lepiej ci się zaśnie. Kolejna rzecz, punkt trzynasty, to jest, żebyś trenował dyscyplinę wstawania. No bo co to ma być w ogóle jakieś piętnaście drzemek rano? Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto ma problem z porannym wstawaniem, cokolwiek, w jakikolwiek w życiu większy sukces osiągnął. No umówmy się, są pewne podstawowe rzeczy. Zjeść, wyprać sobie, zrobić sobie właśnie jedzenie i wstać rano. To jest podstawa każdego człowieka i naprawdę nie musisz robić z tego wielkiego halo. Po prostu wyrób sobie dyscyplinę. Jakby cię wzięli do wojska, czy do więzienia, czy gdzieś, to zgwarantuję ci, żebyś wstawał punktualnie jeszcze pięć minut przed czasem. Więc po co czekać na takie <laughs> brzydkie sytuacje? Lepiej samemu sobie tą dyscyplinę po prostu wyrobić. Punkt czternasty. Wyrób sobie odpowiednie poranne nawyki.
Tak, żebyś w momencie, kiedy ty wstajesz, nie musiał się dopiero zastanawiać, co masz zrobić. Żebyś w momencie, kiedy wstajesz, załatwiał wszystko, co jest dla ciebie najważniejsze. Czyli na przykład chcesz się rozwijać, nauczyć języka, coś potrenować, medytować, czytać książkę jakąś, robić program Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Rób to rano. Zanim jeszcze wszyscy wstaną, wstań sobie godzinę wcześniej. Stwórz sobie wspaniałą rutynę, która będzie ci zapewniać, że nieważne, co się później dzieje przez całą resztę dnia, ty już masz wspaniały dzień, bo zrobiłeś to, co dla ciebie jest najważniejsze. Punkt piętnasty. To zacznij robić wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Oczywiście muszę Ci o tym tutaj wspomnieć. Wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l i przerób już teraz pierwsze trzy dni tego programu. Dlaczego? Ponieważ nie tylko nauczysz się tam dyscypliny, samodyscypliny, nie tylko zaczniesz budować pewność siebie, nie tylko zaczniesz ogarniać od A do Z swoje życie, ale przede wszystkim też nabierzesz właśnie wewnętrznego spokoju. Wewnętrznego spokoju, nabierzesz kontroli nad rzeczami, które są ważne w twoim życiu, dzięki czemu będzie ci się lepiej spało, będziesz spokojniejszym człowiekiem, bardziej spójnym ze sobą. Nie będziesz zamiast, nie będziesz walczyć ze sobą każdego dnia, nie będziesz cały czas się zmuszać. Więc przerób sobie koniecznie już teraz te pierwsze trzy dni programu, bo pierwsze trzy dni dla was dajemy za darmo. Wejdź na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l i sprawdź, jak to dla ciebie zadziała. Więc mam nadzieję, że tych piętnaście dzisiaj rzeczy będzie dla ciebie mega wartościowymi wskazówkami właśnie, jak zmienić swoje życie na lepsze. Ja, no a tak jak mówię, sen to ja uważam jest jedna z podstawowych w ogóle rzeczy w naszym życiu. Więc to na dzisiaj tyle. Jeśli film Ci się spodobał, udostępnij go również swoim znajomym, subskrybuj nasz kanał. No i oczywiście wrzuć łapę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś pod tym filmem, będę Ci za to bardzo wdzięczny. No i do zobaczenia w niedzielę na tym szkoleniu. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!